Dzień dobry Państwu. Witam w 85. odcinku serii o przedmiotach, rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam blaszki za zdobyte jakieś góry, w tym przypadku szczyty i jakieś miejsca typu schroniska, dotarcie do nich. I to są blaszki na ciupagi, ewentualnie laski jakieś właśnie turystyczne. I tak, przedstawiam pierwszą blaszkę, jest to no, nieczytelna za bardzo, Karkonosze Zamek. Następnym jest Dom Zdrojowy Plica Zdrój. Kolejną jest Karkonosze Śnieżka. Dalej jest herb Karkonosze, znaczy Karpacz, herb Karpacza. I następnie jest herb Szklarskiej Poręby i herb Jeleniej Góry. Jelenia Góra. W drugim rzędzie jest Karkonosze Śnieżka. Taki ładny jelonek, poroże, Śnieżka w tle ze schroniskiem. Tam teraz chyba jest też jakieś obserwatorium astronomiczne, czy coś do mierzenia jakichś tam tych pogody. No, 1605 metrów. Następnie jest Góry Izerskie. Też jest taki <laughs> rogacz. O, tu już ładnie jest Karkonosze, Szklarska Poręba.
I Szklarska Poręba. Tutaj miasto, czy miejscowość, no, a tu przebiegający, proszę o jelonek i jakieś charty gończe naganiają pewnie zwierzynę do... Tu jest blaszka. Niestety nie ma wizerunku. No, jakaś zagraniczna była. I tu Oberstdorf. Czyli też ktoś sobie tutaj zwiedzał i zdobywał. Tak, dzisiaj taki odcinek turystyczny. Zapraszam do poprzednich odcinków. No tego, co Państwo oglądają i przyszłych, jakie się będą ukazywać. Serdecznie namawiam i zapraszam do subskrybowania, komentowania tematyki takiej jak dzisiaj na przykład, czy różnych prezentowanych kciuków w górę bądź w dół. No to pomaga w jakimś tam osiągnięciu czegoś wyżej. Również zapraszam do oglądania w przyszłości filmików, jakie na kanale będą. Także trzeba pamiętać u mnie, że zawsze coś nowego, ale z tych starych albo bardzo starych rzeczy. Proszę śledzić kanał, u mnie się zawsze coś ukazuje. Mniej więcej raz na tydzień. Trudno powiedzieć, które dni. Przeważnie no wtorek, ale różnie to bywa. No tematów jeszcze jest. Także będzie się coś pokazywać, ukazywać w filmach. Także to tyle na dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych moich wejściach filmowych.